Cześć wszystkim, przyjaciele. Dziś na kanale pokażę, jak pobrać i zainstalować Photoshopa na komputerze lub laptopie. W tym celu wchodzimy do wyszukiwarki. Tutaj będziemy musieli wejść do programu Microsoft Store. Następnie na górze wpisujemy Photoshop i jak widać jest tu Photoshop Express, darmowa wersja Photoshopa, bardziej zoptymalizowana, oraz Adobe Photoshop, który również można zainstalować. Jest płatny. Nie wiem, ile kosztuje. Zaraz zobaczymy jego cenę. Aha, oto. Ogólnie informacje o cenie można znaleźć w internecie. Cennik Adobe Photoshop kosztuje około dwadzieścia dwa dolary miesięcznie. Tak, to wszystko. To był mój poradnik. Dajcie lajki, subskrybujcie kanał. Do zobaczenia.